Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Mateusza. Usiądźmy.
Jezusa postawiono przed namiestnikiem. Namiestnik zadał mu pytanie.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Jezus odpowiedział.
Tak, ja nim jestem.
A gdy go oskarżali arcykapłani i starsi, nic nie odpowiedział. Wtedy zapytał go Piłat.
Nie słyszysz, jak wiele zeznają przeciw tobie?
On jednak odpowiedział mu, on jednak nie odpowiedział mu na żadne pytanie. Także namiestnik bardzo się dziwił. A na każde święto namiestnik miał zwyczaj uwalniać jednego więźnia, którego chcieli. Trzymano zaś wtedy znacznego więźnia imieniem Barabasz. Gdy się więc zgromadzili, spytał ich Piłat.
Którego chcecie, żebym wam uwolnił? Barabasza czy Jezusa zwanego Mesjaszem?
Wiedział bowiem, że przez zawiść go wydali. A gdy on odbywał przewód sądowy, żona jego przysłała mu ostrzeżenie.
Nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym, bo dzisiaj we śnie wiele nacierpiałam się z jego powodu.
Tymczasem arcykapłani i starsi namówili tłumy, żeby żądały Barabasza, a domagały się śmierci Jezusa. Pytał ich namiestnik.
Którego z tych dwóch chcecie, żebym wam uwolnił?
Odpowiedzieli.
Barabasza.
Rzekł do nich Piłat.
Cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego nazywacie Mesjaszem?
Zawołali wszyscy.
Na krzyż z nim!
Namiestnik powiedział.
Cóż właściwie złego uczynił?
Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli.
Na krzyż z nim!
Piłat, widząc, że nic nie osiąga, a wzburzenie raczej narasta, wziął wodę i umył ręce wobec tłumu, mówiąc.
Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego, to wasza rzecz.
A cały lud zawołał.
Krew jego na nas i na dzieci nasze.
Wówczas uwolnił im Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Wtedy żołnierze namiestnika zabrali Jezusa z sobą do pretorium i zgromadzili koło niego całą kohortę.
Rozebrali go z szat i narzucili na niego płaszcz szkarłatny. Uplótłszy wieniec z ciernia, włożyli mu na głowę, a do prawej ręki dali mu trzcinę. Potem przyklękali przed nim i szydzili z niego, mówiąc:
Witaj, królu żydowski.
Przy tym pluli na niego, brali trzcinę i bili go po głowie. A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego płaszcz, włożyli na niego własne jego szaty i odprowadzili go na ukrzyżowanie. Wychodząc, spotkali pewnego człowieka z Cyreny imieniem Szymon. Tego przymusili, żeby niósł krzyż jego. Gdy przyszli na miejsce zwane Golgotą, to znaczy miejscem czaszki, dali mu pić wino zaprawione goryczą. Skosztował, ale nie chciał pić. Gdy go ukrzyżowali, rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając o nie losy. I siedząc tam, pilnowali go. A nad głową jego umieścili napis z podaniem jego winy. To jest król żydowski. Wtedy też ukrzyżowano z nim dwóch złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej stronie. Ci zaś, którzy przechodzili obok, przeklinali go i potrząsali głowami, mówiąc:
Ty, który burzysz przybytek i w trzy dni odbudowujesz, wybaw sam siebie, jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża.
Podobnie arcykapłani wraz z uczonymi w piśmie i starszymi, szydząc, powtarzali:
Innych wybawiał, siebie nie może wybawić. Jest królem Izraela, niechże teraz zejdzie z krzyża, a uwierzymy w niego. Zaufał Bogu, niechże go teraz wybawi, jeśli go miłuje. Przecież powiedział, jestem Synem Bożym.
Tak samo lżyli go i złoczyńcy, którzy byli z nim ukrzyżowani. Od godziny szóstej mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Około godziny dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem.
Eli, Eli, lema sabachtani.
To znaczy, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Słysząc to, niektórzy ze stojących tam mówili:
On Eliasza woła.
Zaraz też jeden z nich pobiegł i wziąwszy gąbkę, nasączył ją octem, umocował na trzcinie i dawał mu pić. Lecz inni mówili:
Zostaw, popatrzmy, czy nadejdzie Eliasz, żeby go wybawić.
A Jezus raz jeszcze zawołał donośnym głosem i oddał ducha.
Uklęknij.
A oto zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Ziemia zadrżała i skały zaczęły pękać. Groby się otworzyły i wiele ciał świętych, którzy umarli, powstało. I wyszedłszy z grobów po Jego zmartwychwstaniu, weszli do miasta świętego i ukazali się wielu. Setnik zaś i jego ludzie, którzy trzymali straż przy Jezusie, widząc trzęsienie ziemi i to, co się działo, zlękli się bardzo i mówili.
Prawdziwie, ten był Synem Bożym.
Oto słowo Pańskie. Eli, Eli, lema sabachtani. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jest to zdanie, które chyba w naszym życiu każdy z nas nieraz wypowiedział. Kierujemy do Boga, że zostawia nas na tym ludzkim padole, że w trudnościach nie mamy w Nim wsparcia, że nie interesuje się nami. Ale czy taki jest Bóg? Kiedy sięgniemy do Starego Testamentu, zobaczymy, że mówi nam teksty o tym, że matka może zostawić swoje dziecko, ale nie Bóg. Bóg zawsze jest. Tylko my często odchodzimy. To my sobie lubimy wyskoczyć na prawo, na lewo, bo myślimy sobie, jest dwudziesty pierwszy wiek. Co tam będzie nam mówił Bóg? Przecież On mi ciągle zakazuje i nakazuje coś robić. Ale czy tak jest? Daję tylko propozycję. Nie zabijaj, nie kradnij, nie mów fałszywie, nie oczerniaj. Masz wybór w swoim życiu. Tylko pytanie, czy my potrafimy ten wybór podjąć, ale i zarazem ponieść konsekwencje. Kiedy przychodzi ból, choroba, kiedy przychodzi trudność w naszym życiu, bo niekiedy z głupoty coś zrobiliśmy, Pan Bóg stawia na naszej drodze swoje światło w Ewangelii, stawia nam odpowiednich ludzi, bo próbuje do nas dojść. Bo jakbyś zareagował, kiedy Pan Bóg stanął przed tobą w osobie Bożej, w osobie Chrystusa? Uwierzyłbyś w Niego? Że Bóg przyszedł ci pomóc?
Prawdopodobnie nie, bo byśmy się zlękli, że to zjawia, że to duch, bo to wiemy od apostołów, kiedy Chrystus zmartwychwstał, oni się go zlękli, nie uwierzyli, że Chrystus, że Pan żyje. I my nie jesteśmy lepsi. Bóg nas nigdy nie zostawi. Zawsze szuka możliwości, jak do nas dojść. To my, tam gdzie Go zostawiliśmy przy tych trudnościach, musimy wrócić. Bo On w nasze życie butami nie wejdzie. Nie powie, a mówiłem Ci, ale powie nam, wróć mój synu, wróć moja córko, kocham Cię, wybaczam Ci, jesteś dla mnie ważny. Że może od grzechu pierworodnego, od raju popełniamy grzechy, bo od tego czasu jesteśmy mądrzejsi nieraz niż Bóg, bo tak sobie myślimy, ale ja Cię ciągle kocham i ciągle czekam. Jesteś dla mnie ważny. Dlatego nie lękaj się i przyjdź, a ja Cię przyjmę z wielką radością. Tylko daj mi szansę, abym mógł Cię przytulić do mojego przebitego serca, aby Ci wlać te wszystkie łaski, które potrzebowałbyś lub potrzebujesz w tej trudnej sytuacji, w której jesteś. A ja ją pomogę Ci ją pokonać, bo jest najlepszą drogą, prawdą i życiem. Amen.